Witam, kochani, chciałam się Wam pochwalić ostatnimi znaleziskami z mojego wypadu złomowego. I tak jak widać, tutaj są kamyczki. Nie wiem, znalazłam to przy śmietniku i tutaj jest karteczka i w opisie widać, że jeden z tych kamyczków to jest rubin. Dzisiaj się wybieram oczywiście do złotnika sprawdzić, czy tak naprawdę jest. A tutaj znowu z drugiej strony są takie piękne sztućce. I też się zastanawiam, czy one są posrebrzane, czy to jest czyste srebro, czy po prostu bez wartości. Myślę, że jakąś wartość mają. Jestem sama ciekawa i oczywiście w następnym filmiku, który nagram dla Was, kochani, wszystko powiem, co i jak i czy faktycznie w tych kamyczkach znajdował się szlachetny rubin, jak i tutaj, czy te sztućce były srebrne, posrebrzane, czy po prostu bez wartości, czy udało mi się coś na tym zarobić. W najbliższym czasie planuję nagrywać filmiki ze złomu, z objazdów śmietników i mam nadzieję, że będzie coraz więcej ciekawszych fantów, które będę mogła Wam pokazać, ale te sztućce są po prostu przepiękne. Jeszcze się zastanowię, no po prostu nie potrzebuję ich, to więc zobaczymy, jaką mają wartość, czy są bez wartości. Dziękuję za wysłuchanie, odezwę się w następnym filmiku i powiem, co się wydarzyło z tymi moimi skarbami znalezionymi. Życzę wszystkim miłego dnia i zapraszam do kolejnego filmiku.